Witajcie po małej przerwie. Tym razem znowu była mała przerwa. Jak wiecie, dostałem ostatnio bana na live, ale teraz nie o tym. Przerzuciłem się z live'ami właśnie na Twitcha i teraz zagramy się taką fajną grę, która się nazywa Genshin Impact. Może fabuła mi do końca tak aż nie podchodzi, ale rozgrywka jest naprawdę przednia. Bardzo lubię grindować, bardzo lubię tam łazić i odkrywać cały ten świat. I zauważyłem, że tam są dosyć fajne potrawy, więc co by na to, żeby wrócić właśnie do serii, gdzie robimy właśnie potrawy z różnych gier, filmów. I teraz skupimy się właśnie na grach. I dzisiaj zrobię sobie potrawę, która się nazywa Mondstadt Moon Pie, coś takiego. Jak e, źle coś wymawiam, to mi poprawcie oczywiście. E, gram dopiero w tą grę od niedawna, więc mogę się trochę mylić. Mam R dopiero na poziomie trzynastym, mniej więcej czternastym, więc trochę się jeszcze uczę tego świata gry, ale stwierdziłem, że zrobię sobie taką fajną potrawę. Jest to ciasto francuskie, w środku mamy tu jakieś mięsko i wszystko jest ładnie tutaj opieczone, więc wydaje się to mega prosta. Mam nadzieję, że wam się to spodoba i co? Od razu przechodzimy do roboty. Według tych składników będziemy potrzebować mięso, cztery mięsa, cztery jajka, trzy masła i dwie mąki, że tak to określę. Czyli w skrócie, według moich zdolności gastronomicznych jest to w sumie, nawet po wyglądzie, jak po tym obrazku widzicie, jest to potrawa, która jest e, niczym innym jak ciasto francuskie, półfrancuskie, które jest e, zapakowane do środka jako farsz jest mięsko i to wszystko. My zrobimy sobie tutaj tak, że do mięska dodamy sobie delikatnie e, ogórki konserwowe, to da trochę smaku i tutaj widzimy na zdjęciu, że jest jakiś sosik, więc użyjemy sosu pieczeniowego, jakiegoś gotowca oczywiście, żeby tutaj było troszkę do smaku. Myślę, że wyjdzie zajebista potrawa, więc od razu przechodzimy tutaj do roboty. Dobra, tu już widzicie uproszczone składniki, których będziemy potrzebować. Będziemy potrzebować mięso. E, tam były użyte całe kawałki mięsa. Ja tutaj użyję mielonego mięsa do farsu, żeby sobie zaoszczędzić tego procesu tutaj krojenia, mielenia i takich innych rzeczy. Mamy mięso mielone wieprzowe. E, do farszu damy sobie dodatkowo ogórki konserwowe. Delikatnie pokroimy, dodamy do farszu, żeby dało takiego fajnego, słodkiego smaku. E, dwa jajeczka i gotowe ciastro tutaj półfrancuskie. Poszłem trochę na łatwiznę. Możecie kupić w każdym markecie, w Żabce za dwa trzy złote, żeby tutaj się nie bawić w <clears throat> wyrabianie właśnie puffy pastry, tak po angielsku. <laughs> W każdym razie, żeby tutaj sobie zaoszczędzić troszkę czasu, gotowe ciasto. Wziąłem dwa, żeby zrobić sobie też na słodką wersję, bo jak wiecie, jestem słodki chłopak. <laughs> No i w każdym razie od razu <clears throat> przygotujemy sobie pierw mięsko. Mięsko to w sumie nic specjalnego. W pierwszej kolejności właśnie wieprzowe. Rozgrzewamy sobie tutaj naszego łuka, żeby było bardziej azjatycko. Jak wiemy, gra jest chińska. <laughs> W każdym razie rozgrzewamy sobie tu naszego tutaj łuka, żeby tutaj Zgrzamy sobie tutaj naszego łuka, żebyśmy mogli tutaj zaraz mięsko zrobić i żebyśmy mogli je sobie delikatnie podsmażyć. Więc w tym samym czasie możemy sobie tutaj otworzyć nasze ogóreczki. Bierzemy sobie kilka sztuk ogóreczków. Mm, szczerze to na oko, bo ten przepis, jakby wiecie, widzicie w grze, wrzucamy wszystkie składniki do garka i wychodzi nam jakaś tam fajna potrawka. Gotowanie tam jest mega uproszczone, więc nie, nie znamy całego, nie znamy pełnego całego procesu. Możemy wziąć sobie po prostu, tutaj nie patrzę na moje pokraczne krojenie, jestem kucharzem z wykształcenia, <laughs> ale nie praktykującym. Skrójmy sobie w kosteczkę. Mi się wydaje, że tyle nam wystarczy. Bo to chodzi, że mięso jest głównym składnikiem. Tak to wygląda. <clears throat> Tak to właśnie wygląda. I sobie damy sobie już do miseczki, gdzie będzie nasz farsz zaraz przygotowywany. Teraz dodajemy nasze cudowne mięso tutaj na patelni. Ja użyję całego, bo nie wiem, ile będę dokładnie jeszcze potrzebował, ale to w sumie gdzieś tutaj dam napisy, czy tyle musicie też dawać. Bo robię tą potrawę na spontanie, jakby nie było. W międzyczasie polecam rozgrzać wam piekarnik, bo jak wiecie, będziemy je zapiekać w piekarniku, nasze właśnie tutaj Monster Pie. To jest nic innego właśnie popularne w sumie w Anglii, zauważyłem takie ciastka właśnie, które można kupić. E, są to ciastka francuskie lub z ciasta kruchego, które mają w środku właśnie jakiś tam farsz mięsny. Więc tutaj mamy to samo, nie? Możemy dać szczypcę soli, szczypcę pieprzu, jakby nie było, tam w potrawie nie było, ale my chcemy czuć chociaż trochę smaku. W międzyczasie bierzemy drugą miseczkę. Możemy ogórki już tutaj na bok odłożyć. Wbijamy tutaj jajka, tylko musimy wziąć sobie też miseczkę, gdzie oddzielimy sobie żółtka. Żółtka od białek. Zapytacie się dlaczego, a zaraz zobaczycie. Żółtka nam się przydadzą do posmarowania naszego tutaj ciasta francuskiego od góry, żeby nam się zapiekło na taki fajny, złocisty kolorek. A białko, o, tu już się żółtko rozwaliło troszkę, białko nam się przyda zaś do dodania do farszu. Kiedy dajemy, robimy farsz na przykład do kurczaka czy do innych rzeczy, warto zawsze właśnie takie białko sobie tutaj zblendować i zmieszać z farszem, wtedy on jest taki delikatniejszy.
Ale ja w pierwszej kolejności wezmę sobie i ubiję je właśnie mikserkiem. Dobra, jak widzieliście, w międzyczasie ubiliśmy sobie właśnie białka na białą masę, którą zaraz dodamy tutaj, połączymy z farszem. Tylko farsz tutaj oczywiście nasz tu się już dojdzie i to mięsko się zetnie. Zmieszamy tutaj ją z ogóreczkami oczywiście i dodamy do tego farszu. Tylko chwilkę poczekamy, żeby ostygło, żeby tutaj się nam tutaj jajka nie ścięły. Dobra, jak tu widzicie, mięsko w międzyczasie tutaj nam tutaj doszło, trochę ciemno jest w kuchni już, niestety słońce zachodzi. E, mięska nie chcemy przypalić, chcemy, żeby było właśnie takie ładne, takie szarawe, można powiedzieć tutaj już, żeby się ścięło. Dodajemy tutaj do naszych tutaj e, skrojonej tutaj naszego tutaj ogóreczka. Najlepiej z tym sokiem, ale też nie za dużo tego tłuszczyku tutaj. Trochę niech zostanie, nie chcemy, żeby było za tłuste, jesteśmy fit wszyscy, nie? Dobra, tu czekamy, żeby się ostudziło, a ja w międzyczasie przygotuję ciasto właśnie tutaj na naszego Monster Pie'a. Wydaje mi się, że taka wielkość jak znalazłem, to musicie sami sobie obrać, tak szczerze. Ja se wykroję, o! Potrzeba matka wynalazków, bierzemy sobie nóż i teraz dookoła. Pi razy drzwi to jest tak, nie wiem, z dwadzieścia centymetrów męskich, a damskich piętnaście. <laughs> Nie, żartuję. Oczywiście żarci żarcikami. I ładnie kładziemy. I zaraz przygotujemy farszyk, ale na razie jeszcze. Już można powiedzieć prawie jest pięknie. Więc tak, bierzemy sobie tutaj oczywiście, można albo tu, tu, albo tu, tu. Ja dodam do farszu. Delikatnie, powoli dodajemy. I teraz resztę tutaj dodamy sobie. Kładziemy sobie na środeczek. Trzeba zrobić taki kopiec, z tego co widzę na obrazku. Żeby nie było, improwizujemy. Dobra.
Czyli z dwustu gram mięsa byśmy mogli to zrobić, tak teraz patrzę, wiecie? Z połowy. Teraz musimy sobie wykroić takie ładne tutaj, jakby teraz jest najcięższa rzecz, którą możemy zrobić. Bo teraz musimy sobie wykroić takie ładne kształty, żeby tutaj to przykryć. Można było to robić paskami na przykład. Ja chyba zrobię to paskami, żeby sobie to ułatwić. Z tego ciasta, co nam zostało, żeby tutaj było ekonomicznie. Możemy sobie tak. Kładziemy na górę. Możemy sobie tak. Takie trójkąciki robimy. Kładziemy na górę. Widzicie, powoli zaczyna już wyglądać. Te rożki, żeby nam tutaj nic nie wypłynęło. Tak będzie ciężko, bo tutaj mięsko puściło tego tłuszczyku. Bardzo pięknie. I robimy teraz to samo, tylko właśnie tutaj z naszym drugim ciastem, nie? Teraz bierzemy te nasze brzutka, które nam zostały. Trochę sobie je tutaj wymieszajmy. One też pozwolą skleić nasze ciasto. I mm, trzeba było to zrobić najlepiej. Najlepiej, jakbyście mieli możliwość. Najlepiej musicie wziąć pędzelek i pędzelkiem tutaj to wysmarować. Ja to tak trochę, no tak po ochoczemu robię, po studencku można powiedzieć, bo nie mam pędzelka. Muszę sobie kupić, właśnie, muszę sobie kupić pędzelek. I powinno być dobrze. Smarujemy pięknie. Tu również smarujemy pięknie. Ok, to powinno nam pomóc tutaj też to wszystko ładnie skleić, żeby tu się tutaj nie rozpłynęło. Ja tak widelczykiem jeszcze sobie dokleję tutaj rożki, żeby się spodem farsz nie wypłynął. I to praktycznie jest koniec, możemy wkładać do piekarnika. Ja jeszcze jedną rzecz zrobię. Z reszty ciasta zrobię mini paje. Zrobię sobie mini, z tego względu, że te są ogromniaste, a ja postaram się zrobić wersję mniejszą, żeby farszu tutaj tak, wiecie. Dobra, i tak przygotowane nasze paje. Tutaj zrobię wersję mniejszą. Nie są do końca estetyczne, to widać mi trochę wypłynęło niestety, nic z tym nie zrobimy. E, tutaj wersje takie standardowe i tu <laughs> zrobię takiego na szybkęsa po prostu z reszty ciasta, z reszty farszu. Wsadzamy tutaj na około godzinkę, ale musimy obserwować. Będzie teraz siedzieć godzinkę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakby nie było, jest to eksperyment.
Pierwszy raz robię to, robię tutaj na czuja, z mojej wiedzy i zobaczymy, co z tego wyniknie po prostu, tak? Jest na termoobieg włączony, ale sobie wyłącz termoobieg i wtedy temperatura do około dwustu stopni i niech siedzi. Dobra, jak widzicie, już prawie się zrobiło, bo już jest ciemno, więc trochę inne oświetlenie będzie. Ja tutaj jeden z błąd zrobiłem malutki, to nie przeszkadza trochę, bo się rozpędziłem. Żółtko powinniśmy posmarować dopiero przed włożeniem, dopiero w połowie gdzieś tak robienia, żeby się tak mocno nie spaliło. Ja tego nie przemyślałem, to był mój głupi błąd, a i moja kulpa, ale ze mnie kucharz od siedmiu boleści. Ale dobra, wydaje się prawie ok. Mamy tutaj y, siedemnastą dwadzieścia sześć, włączyliśmy czterdzieści, więc już siedzi to czterdzieści parę minut. Szybko w tym czasie zrobimy sobie jedną rzecz. Sos pieczeniowy. Sos pieczeniowy, który będzie do przyozdobienia, żeby wyglądało jak najbardziej jak tutaj na załączonym obrazku. Dobra, tak to właśnie wygląda. Wygląda nasz Mooncake Pie. Wygląda moim zdaniem zajebiście. Naprawdę wydaje mi się, że wygląda dosyć takie w grze. Faktycznie troszkę to e, żółtko się delikatnie zbrązowiało. Nie jest to czarne, nie jest to przypalone, ale będzie to bardziej chrupkie. Powinniśmy dać faktycznie troszkę pod tak bliżej. Jak ma się robić to pięćdziesiąt minut, to dajmy to tak dwadzieścia minut przed końcem i byłoby idealnie, po prostu idealnie tutaj ładnie brązowe. Przyozdobiłem tutaj oczywiście z sosem pieczeniowym, więc wygląda moim zdaniem sztosik. Tak wygląda w środku, tutaj pięknie. Nie wiem, czy światło teraz jest dobre, ale powiem wam, w smaku jest. Mmm. Mmm. Aż czuję, aż mi obrona rośnie. I haps. No tyle. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie subskrypcję, piszcie, jakie mam następną potrawę zrobić następną. Hej!